Pieniądze!
Lutuś. 6 złotych. Wbijesz do mnie mój i kto Ludka Dominik.
Wbijam, wbijam. Siema Kamilowski w ogóle. Pieniądze!
Wikusia. 5 złotych. To wbij do mnie na ik Wiktoria SABAT 148.
Wbijam. Pieniądze! Ja pierdolę!
Dursi czerwone serce. 5 złotych. To do mnie tez Hiszpan podkreślenie kaks.
Proszę. Pieniądze!
Natalia Pietrucha. 2 złote. Ikpa podkreślenie Hoek.
Już. Dziękuję. Pieniądze.
Sowa. 2 złote. Wysyłam o 12:58 ile?
Widzę to, czekaj. Zaraz zobaczymy. Ja pierdolę. Kisiel! Nowy wspierający, dziękuję.
Kisiel. 2 złote. Dasz follow proszę podkreślenie prywatne podkreślenie kisiel podkreślenie.
Czekaj, follow, nie, followa ci nie dam, a jak masz prywatne, to nie wejdę. Followów nie rozdaję, wariacie, wiesz? Pieniądze.
Panda. 2 złote 47 groszy. Wbijesz na ik Marcin podkreślenie Pacholik pozdro czaty 12:58.
Jest 13:07.
Pieniądze.
Armazji. 2 złote. Live'ik po lekcjach, jak najbardziej, dzięki Geluś lecimy dur uśmiechnięta buźka, pieniążki, jedni do sasa, drudzy do lasa, wysyłam o 12:59.
Dziękuję Armazji za 2 złote. Jest kurwa, to jest kolejne 9 minut zakolejkowane. Pieniądze.
Kupson Games. 2 złote. Hejka, dodasz do znajomych w Fortnite nick pogromca marchew podkreślenie.
A, to Fortnite, dodam cię. Ja pierdolę, ja pogromcę marchewek na Instagramie wpisuję. To jest kurwa hit wszystkiego. Pogromca marchewek na Instagramie. 10 minut kolejki. Pieniądze.
Wikusia. 5 złotych. To wbij do mnie na ik Wiktoria, SABAT 148.
A tu już byłem. Ej, tu już byłem. Czekajcie. O, aż se pierda musiałem puścić, czekajcie. O. Już bardzo blisko.
Pastor. 4 złote. Wbijesz na ik podkreślenie kasztan podkreślenie 0.
Już bardzo blisko, widzowie. I wychodzimy stąd. Biję. 6 donate'ów zostało. 6 donate'ów. Pieniądze.
Maciej podkreślenie Sobon. 2 złote. Siema, wbijesz na Insta, jeśli ktoś jest zainteresowany motoryzacją, zapraszam serdecznie.
Dziękuję za pieniążka. Pieniądze!
Gorszki. 2 złote. Wbijesz na ik Gorszki, proszę byczku i dużo zdrówka i pozdrawiam cieplutko uśmiechnięta buźka.
Ty, bo wpisuję Gorski, to mi się kurwa nitro wyświetla. Tu jesteś. Dziękuję. Followa byś mi zostawił. Pieniądze.
Weronika Karaków. 3 złote. Wbijesz WERONIKAKARAKOW 15.
Już. Ach. A zaczęło się kurwa od Dawida Czecha. Pieniądze.
Sterk. 3 złote. Siema, wbijesz na ik38 podkreślenie Karol z góry dzięki.
Prywatne masz konto. Pieniądze!
Pies podkreślenie Tofik. 2 złote. Wbijesz insta nazwa pies podkreślenie Tofik.
Ja pierdolę, kolejne 5 do... Raz, dwa. Byry, byry, byry.
ZURASS1. 10 złotych. Wbijesz na ZURASS1 pozdra.
Pozdrawiam. Proszę. Pieniądze.
Lutuś. 2 złote. Za ile hajsu zrobisz mi promo ik za 20 złotych?
Nie promuję, wariacie. Dobra, nadrobiliśmy prawie wszystko, czekajcie. Czekajcie. Jeszcze z dwa pewnie. Pieniądze.
Mafie o podkreślenie 04. 2 złote. Strzałeczka Geluś wbijesz na ik mafie o podkreślenie 04.
Dobra, zobaczmy szybko. Jeszcze dwa! Jeszcze dwa! Jeszcze dwa! Jeszcze dwa! Jeszcze dwa! Pieniądze!
Dawidowski i 2 złote. Wbijaj podkreślenie Grochalski, D podkreślenie.
Piłem? Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden! Koniec chyba, pieniądze!
D Krycha. 3 złote. Wbij na ik gold podkreślenie Krycha.
Dziękuję za pieniążka. Koniec, proszę. Proszę.
Zostawcie mi łapkę do góry. Nie! Zaczyna się znowu!
KASPRZAK 2006. 4 złote. Wbijesz na IKASPRZAK 2006.
Kurwa! Biję. Idę. Lajka masz, znaczy serduszko, followa masz mi zostawić za to. Zrobiłem to. Dokonałem kurwa niemożliwego. Dokonałem niemożliwego. Idę pograć chwilę w Fortnite'a. Muszę odsapnąć. Czekajcie, gramy w Fortnite'a chwilę. Ja kurwa nie mam siły robić omegle teraz. Ja już mam tak zrytą banię. Mam tak zrytą banię po tym, że jak mi ktoś na omegle zacznie gadać do mnie, to ja nie będę wiedział, co mu odpowiedzieć. Więc pogramy chwilę w Fortnite'a i później może wrócimy na omegle.
CACHU
Pieniądze!
900. 2 złote. Siema, to może do mnie XCACHU 900.
Dziękuję za 2 złote. Na telefonie wpadnę. Pieniądze!
Kacper. 3 złote. Wbij na Insta K, O podkreślenie K, O.
O kurwa. Ty! Opóźnienie mam. Halo. Kurwa, opóźnienie mam.
Aleksandra. 2 złote. Wbijesz na mojego ik Olafasola podkreślenie 2020 pozdrowisz?
Czekajcie. Kamerka się zjebała, kurwa. Pizdu. Kamerka się wyjebała. Widzowie. Czekajcie. Kurwa, Fortnite też się pewnie spierdolił. Standardowo, czekajcie, muszę to naprawić. O. Gdzie? A. To fajna kurwa kamerka. Zajebiście. Czekajcie, muszę naprawić. Naprawiam już, spokojnie, już nie sraj żarem, bo to grozi pożarem. <clears throat> O. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Działa, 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 działa. Kurwa, zawsze naprawię. Wiedziałem, że Grzechu to jest człowiek, który umie wszystko. O tak. Idę po piciu, zaraz przyjdę. Pićku, pićku. A ty łapkę zostaw. Słodziaku mój z czatu, kochany. Ale bym ci gardło wylizał.